Dzień dobry wszystkim, zapraszamy Was dzisiaj na Dzień z nami. Dzisiaj przyjeżdża do nas Dzień Dobry TVN i będziemy nagrywać materiał właśnie do tego programu. Także zapraszamy Was na Dzień z nami.
How long will I give to you? As long as I live through you. However long you say. How long will I give to you? As long as I live through you. However long you say. How long will I love you? As long as stars are above you. However long you say. How long will I love you? How long will I love you?
Dobra.
Przełożysz mi?
Proszę bardzo.
How long will I love you?
A mogę jakieś pytania teraz już usłyszeć?
Nie.
Okej.
Nie, ale...
Wyrzucili mnie. Idę się zakradnę, o czym tam mówią, bo mnie wyrzucili, żebym go nie rozpraszała.
Tak? Chłopaka był zięć.
Chwila.
X, X, X.
Taki artykuł i na koniec. No i jest z chłopakiem, na którego mama mówi zięć.
Tak jest.
6, 7, 8, 9, 10.
Czyli już wszystko i tak wiesz, ale ci powiem, żeby się zagadać.
Dwa razy słyszałem.
I patrzysz na mnie, nie w kamerę, nie na któregoś z kolegów. No i pełne zdania już też znasz patent, wiesz, o co chodzi, także...
Mam na imię Łukasz.
Tak, masz na imię Łukasz, a nie Łukasz.
Musimy teraz wyjąć sprzęt, żeby się można było wysiusiać. Uważaj, uważaj.
However long you Say, all will I give to you? As long as I live through you.
Skończyliśmy już wszystko nagrywać, wszystko w domu i teraz idziemy na rolki, także misja będzie dobra, dlatego że nie wiem, gdzie są moje rolki. Zaraz mam nadzieję, że je gdzieś znajdę. Lekki bałaganik w szybkim <laughs> przebieraniu. Jak tam, papi?
Trudne jest życie gwiazdy.
<laughs> Fajnie dzisiaj było?
Nie wiem, jak obejrzę, to ci powiem.
Okej. Trochę rozczochrana jestem. Luka zostaje w domu, idzie się na chwilkę przespać, a my z mamą... Pokaż, jak się ubrałaś. Pink! My z mamą idziemy jeszcze nagrać jedną scenę w rolkach. No właśnie nie mogę znaleźć tych rolek, nie wiem, gdzie one są, także nieźle. Widać mnie? Mamy mały problem. <laughs> Wyszliśmy, że rolki się znalazły, idziemy na rolki i okazało się, że coś mam w pierwszym kółku, jakieś włosy, nie wiem skąd się wzięły. I nie chce jechać mi ta rolka, więc trzeba te włosy wyjąć. Na początku nie mogliśmy ich znaleźć, teraz wlazły włosy. To nie przypadek. Obyśmy się nie wypieprzyły gdzieś tam na <laughs> ulicy.
Tak, złamana nóżka na koniec.
No akurat na twoje urodziny, co?
Tak.
I co, nie idzie?
Nie, dlatego że ono jest wkręcone cała w środku, jest te włosy wkręcone są, więc to by trzeba je było rozkręcić.
No i co teraz? <laughs> To co teraz? To jednak siłownia?
Może śrubokręt?
Ale tu taka pani.
A jak mi później nie dokręcisz i później te rolkami odpadnie mi to kółko przednie?
Lipa, lipa.
To dokręciłbym, ale to trzeba taki klucz, nie wiem jak to nazwać.
No to ja nie wiem, czy my taki klucz mamy.
No i co teraz? To co, siłownia? Starałeś się, papi, co? Ale jednak się nie da. Musielibyśmy wykręcić kółko, a po prostu nie mamy czym je wykręcić. Więc, moi drodzy, chyba jedziemy na siłownię do Luki, tak?
Zone Fitness!
Co fitness?
Zapraszam!
Agnes już ubrana w rolki, ale z rolkami.
Rolkami pani jedzie. To pani za samochodem.
No, także przebieramy się z powrotem. Okazało się, że jednak nawet i na siłownię się nie udało. No nieważne, wszystko się udało oprócz siłowni i rolek. Dziękuję Wam za oglądanie tego filmiku, mam nadzieję, że Wam się spodoba. Możliwe, że już zaraz nawet go zmontuję. W sumie nie wiem, po co Wam to mówię, skoro i tak go zobaczycie. Nieważne. Życzę Wam miłego dnia i buziaki!